W żłóbku leży na sianie, marznie dziecko i ziębnie. Ach, rzućcie to śpiewanie anielskie i podniebne. Chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi. Chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi. Anieli, archanieli, gdzieście się podzieli, zdejmijcie dziecku diadem, dajcie mu czekoladę, chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi. Chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi. Wypędźcie lud natrętny, zgaście skrzydeł blask święty, uciszcie rajskie pieśni, niechaj się dziecko prześpi. Chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi. Chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi. Niech idą króle z progu, matka dziecku da mleka, nim dziecko będzie Bogiem, dajcie mu być człowiekiem. Chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi. Chuchajcie mu w paluszki, przynieście mu pieluszki, otulcie w sianko głębiej, bo się dziecko przeziębi.